Cześć! Dzisiaj o tym, dlaczego w naszej szkole uczymy języka angielskiego całymi frazami i co daje takie podejście. Większość osób uczy się pojedynczych słówek i to oczywiście działa, ale niestety pełnej płynności i jakości nie osiąga się takim podejściem szybko. Swobodne posługiwanie się językiem angielskim to nie są pojedyncze słówka. Co więcej, nauka pojedynczych słówek i dopiero potem budowanie z nich zdań może być czasem mylące. Zobaczcie sami na przykładzie słowa leave. Użyte we frazie to leave the UK tłumaczymy jako wyjechać z Wielkiej Brytanii, ale już we frazie to leave for the UK oznacza wyjechać do Wielkiej Brytanii. Ominięcie jednego słowa diametralnie zmienia znaczenie, dlatego tak ważne jest obejmowanie pełnych fraz. Jak to działa w praktyce? Na ekranie mamy case study z naszymi materiałami z kursu. Temat: food waste. Wybierzmy parę fraz. To live beyond their means. When buying, you should think wisely. To keep your spending in check. To buy in bulk to save money. We don't attach importance to. A teraz stwórzmy z nich pełną wypowiedź. In my opinion, these days people live beyond their means and don't care much about food waste. The rich don't have to keep their spending in check. That's why they can buy in bulk. It's crystal clear that when buying, we should think and buy wisely. But if you're rich, you don't attach importance to what and how much you buy. Teraz inna kombinacja z frazami to have no understanding of buying, food doesn't cost that much, to buy in bulk to save money, we don't attach importance to, to make up your mind within a few seconds, many tempting offers. I zobaczmy, co można z nimi zrobić. These days, food doesn't cost that much, and when we shop, we have many tempting offers. It's hard to make up your mind within a few seconds what to buy, and additionally, some people have no understanding of buying. They buy in bulk to save money, but they don't attach importance to how much they eat, and in fact, they waste a lot of food and money. To tylko mały wycinek tego, co możemy zrobić z frazami, które oferuje nasz kurs. Ostatecznie to od Ciebie zależy, co chcesz powiedzieć, ale my mamy możliwość i narzędzia, by wywindować Twój angielski na wysoki poziom. Czas zmienić nastawienie do nauki. Czas, abyś zaczął się uczyć prawdziwego języka i zaczął w końcu mówić płynnie. Do zobaczenia.